Dzień dobry Państwu. W studiu dwójka znakomitych gości. Od mojej lewej Tomasz Rozmus, Rahim Blak, znani, lubiani, cenieni.
Dzień dobry.
Dlaczego pojawiliście się panowie w studiu? Przede wszystkim z powodu, tak.
Z informacją fuzji na polskim, można powiedzieć, rynku blockchainowym. Dwie firmy, zarówno Tokeneo, projekt, który mam przyjemność prowadzić, i Rahim Blak z projektu Sapiency. Dzisiaj możemy ogłosić dumnie, że nawiązaliśmy bardzo szeroką współpracę i łączymy siły we wspólnych projektach.
Mhm. Połączenie rzeczywiście głośne, bo przeglądając jeszcze przed nagraniem, jeszcze tutaj przed wejściem na wizję internet, no mnóstwo artykułów dotyczących fuzji Tokeneo i Sapiency. Natomiast jestem ciekawy, dlaczego takie połączenie, skąd takie połączenie w ogóle wynikło? Ty, Tomaszu, jako, jako umysł ścisły, analityk, trader, osoba, która no, para się cyframi, Rahim Blak, który bardziej marketing, bardziej takie wizjonerstwo, artyst, artyzm. Skąd tutaj, gdzie narodziła się, powiedzmy, więź, gdzie nałożyła się, gdzie um, narodziła się ta, ta taka um, chemia, chociaż może chemia to, to <laughs> aż, aż nad wyraz powiedziane. Gdzie połączyło, gdzie pojawił się pomysł, kiedy pojawił się pomysł połączenia?
Znaczy, pomysł pojawił się ze wspólnych, oczywiście jest efektem wspólnych naszych spotkań, bo razem z Rahimem pracujemy nad podobnymi projektami, być może troszeczkę w innej sferze, natomiast wszystko wspólnym mianownikiem jest oczywiście technologia blockchain. My tworzymy giełdę kryptowalutową, mamy już funkcjonujący bardzo dobrze kantor kryptowalutowy, ale oczywiście naszym, naszym celem nie jest jakby zaprzestanie na tych tylko i wyłącznie produktach.
Tokeneo.
Chcemy zrobić z tej giełdy taką giełdę, która będzie docelowo nie tylko listować, powiedzmy, kryptowaluty, ale również asety cyfrowe, rozumiem, jakby tokenizację, bardzo szeroką pojętą tokenizację, która jest w tym momencie dużym trendem i uważam, że będzie jeszcze większym trendem, więc chcemy wykorzystać tą tokenizację asetów i listować różne rzeczy czy firmy na swojej giełdzie. I oczywiście tutaj akurat po wspólnych rozmowach z Rahimem, który może Rahim za chwileczkę opowie więcej troszeczkę o swoim projekcie. Mhm. Rahim chce tokenizować marki osobiste i chce również tworzyć giełdę pod to, więc mamy wspólne nie tylko cele, ale mamy też wspólne w tym momencie już produkty.
Dokładnie.
Efektem między innymi współpracy jest tutaj porozumienie co do stworzenia marketplace'u dla marek osobistych, jak również naszym, powiedzmy, takim pierwszym produktem wynikającym ze wspólnej współpracy jest aplikacja, która już jest w bardzo dużym stopniu zaawansowana technologicznie i za niedługo ujrzy światło dzienne. Aplikacja do tokenizacji szeroko pojętych asetów, czyli udostępnimy ludziom możliwość przeprowadzania łatwego I C O, S T O, E T O.
Mhm. Asety, aktywa po polsku, tak. Rzeczywiście, o Tokeneo już słyszeliśmy. Tokeneo, projekt, który się rozwija, który się już na tyle rozwinął, że działa, działa bardzo dobrze. Natomiast tokeny osobiste, o między innymi Rahim Coinie było głośno, natomiast później cała sprawa jakby przycichła. Rozumiem, że to jest marka osobista, nie każdy musi śledzić na bieżąco, nie każdy, powiedzmy, jest zainteresowany nawet informacjami z, no cóż, twojego życia osobistego. Marka osobista Rahim Coin, stokenizowałeś sam siebie, pomagałeś innym ludziom. Czy teraz to, co robiłeś do tej pory, będzie zupełnie inne, czy może po prostu za pomocą, czy z pomocą Tokeneo rozwiniesz skrzydła i, i tutaj no, będziesz dążył do tego, aby być może nawet i ja się stokenizował?
Wizja inwestowania w drugiego człowieka jest wizją, która mnie osobiście najbardziej pociąga. <clears throat> Technologia blockchain, kryptowaluty, personalne tokeny to są tylko narzędzia, które mają służyć tej wizji.
Mhm.
Dlatego, że no, wizja inwestowania w człowieka była, jest i będzie.
A może przybliżmy naszym widzom, jak postrzegasz właśnie wizję inwestowania w drugiego człowieka? Dla, dla, dlaczego powinienem właśnie zainwestować, um, czy to w ciebie, jako osobę, powiedzmy, z sektora, czy, czy z branży marketingu, a może dlaczego nasi widzowie mieliby zainwestować w mnie w przyszłości, gdy zdecyduję się stokenizować własną markę osobistą?
Powody mogą być bardzo różne. <clears throat> Można kogoś po prostu wspierać.
Mhm.
Wsparliśmy Sekielskiego, żeby wyprodukował swój film, nic w zamian nie dostając. Można kupić czyjąś personalną, własną kryptowalutę. Jest to personalny token płatniczy, na przykład Saleta Coin.
Mhm.
Możemy kupić coin od Salety tylko po to, żeby kupić te usługi u niego. Jeżeli Facebook wypuszcza swoją kryptowalutę, Sapiency wypuści kryptowalutę, jeżeli Saleta wypuści swoją kryptowalutę, to dlatego, żeby u niego kupić jego usługi.
Pomijemy wszystkich pośredników.
Dopóki, dopóty będą fiaty, no to nie pominiemy, bo te fiaty trzeba zamienić na krypto i dopiero kupić czyjąś usługę. Jeszcze to nie ma takiego zastosowania, chyba że nie będzie fiatów i wtedy wrócimy w ogóle do barteru, gdzie każdy będzie płacił sobą, ewentualnie rozdawał swoje tokeny, żeby kupić u niego usługę.
No tak.
Natomiast jest też trzeci jeszcze poziom, to jest ten, który ja reprezentuję, w który bardzo wierzę, mianowicie kupić udziały w człowieku, czyli personalny token udziałowy. I ten trzeci to jest właśnie Rahim Coin, czyli kupujesz udział we wszystkim, co ja buduję.
Mhm.
Jeżeli jest to artysta, to kupujesz udziały w jego artystycznej twórczości, w jego obrazach. Jeżeli jest to muzyk, to kupujesz udziały w jego muzyce. Muzyka gra nawet jak artysta nie żyje. Jest lista najlepiej zarabiających muzyków po śmierci i Michael Jackson pomimo różnych sytuacji sobie całkiem świetnie radzi.
Mhm.
Tam czterdzieści milionów dolarów wyciąga
Rocznie.
Rocznie, tak, zysku. Mhm. Elvis Presley do dzisiaj świetnie zarabia, tak, chyba jest drugi po Michaelu. Więc widzimy, że człowiek to nie jest krucha inwestycja. Człowiek jest lepszą inwestycją niż firma, chociażby przez sam fakt, że zarówno ja, jak i Tomasz już mamy w swoim portfolio dziesięć firm, z czego osiem było metodą prób i błędów na przykład, tak? Więc widzimy, że jeden człowiek równa się często dziesięć firm, więc zamiast obstawiać jedną firmę, to lepiej ustawić cały portfel projektów realizowanych przez daną osobę na przestrzeni jego całego życia. Życie mhm. potrafi trwać sto lat. Więc, więc tak naprawdę ryzyko jest mniejsze. Zwłaszcza w innowacyjnej gospodarce, gdzie startupy upadają. Więc mamy personalne tokeny wspierające, personalne tokeny płatnicze i personalne tokeny udziałowe. I teraz ja nie twierdzę, że mój pomysł jest najlepszy. Mój pomysł to jest ten, który ja wierzę. <clears throat> Natomiast wiem jedno. Wyemitowanie Rahim Coina było bardzo drogie i bardzo trudne. Musiałem zrobić stronę, znaleźć blockchaina, potrzebowałem do tego pomocy prawników, pomocy e, programistów. Wydałem na to naprawdę kilkaset tysięcy złotych. Na same pisma do K N F-u w ogóle wydałem prawie sto tysięcy złotych, tak? I dzisiaj Rahim Coina można kupić bardzo łatwo. Wchodzisz na stronę Rahim Blak Coin, Rahim Blak kropka com i kupujesz. Natomiast zrobienie tego kosztowało mi kilkaset tysięcy złotych. Przyświeca mi taka wizja, żeby zarówno wyemitowanie swoich personalnych tokenów, jak i ich kupno było bardzo proste. I teraz przechodząc pomału do odpowiedzi na pytanie, skąd ta fuzja. Realizując projekt Sapiency, czy jest to kryptowaluta, która odpowiada za wartość wszystkich stokenizowanych na platformie ludzi, pojawiło się mnóstwo innych projektów, jak chociażby to, że chcieliśmy zrobić I C O. Robiąc to I C O, szukaliśmy narzędzia, nie mogliśmy je znaleźć. Zarówno ja, jak i Tomasz, robiąc I C O, ty musiałeś, Tomaszu, kupić takie narzędzie, przerobić je. Ja musiałem...
W dwa tysiące osiemnastym roku przeprowadziliśmy dwa I C O i kupiliśmy dwa takie narzędzia, bo ani jedno nie, nie do końca, ani pierwsze, ani drugie nie do końca spełniało jeszcze standardem, wymagało zdecydowanych tutaj ulepszeń.
Mhm. Tomasz musiał je mocno przerabiać. Ja razem z naszą ekipą musieliśmy je stworzyć. Więc pojawiła się wizja produktu I C O. No dobra, skoro robimy to dla siebie, znowu wydajemy na to kilkaset tysięcy złotych, to zróbmy z tego produkt dla innych, żeby zrobienie I C O, czyli emisji niepersonalnych tokenów, tylko jakichkolwiek w ogóle tokenów, było po prostu proste. Ja jestem artysta plastyk i dla mnie coś musi być proste, bo ja jestem bardziej humanistą niż osobą techniczną, więc dlatego tworzę w miarę proste produkty.
Mhm.
I yy, pojawił się tokenizer. Potem w ogóle prowadziłem liczne badania nad tym, czy ja mam naszą kryptowalutę postawić na istniejącym blockchainie, czy na własnym. Okazało się, że każdy blockchain jest dedykowany jednej kryptowalucie. Bitcoin ma swój blockchain, natomiast na blockchainie Ethereum, gdzie można postawić każdy inny token, król jest tylko jeden i to jest Ether.
Mhm.
Więc pojawiła się pokusa stworzenia blockchaina.
Mhm.
Więc pojawiła się kryptowaluta, pojawił się blockchain, pojawił się tokenizer, aplikacja do tokenizacji ludzi. Całe mnóstwo projektów. I spotkałem Tomasza, który Y, również prowadził pracę nad platformą do I C O oraz nad giełdą, która piętnastego września ma sw- swoją premierę. Jego wizja i moja były tak duże, że nasze projekty są rozpisane na kilka lat do przodu. Gdzie wszystko, co ja założyłem za kilka lat, to Tomasz nad tym pracuje teraz, a wszystko, co Tomasz założył za kilka lat, jak na przykład budowa blockchaina, bo y, giełda też musi być zdecentralizowana docelowo,
I budowa narzędzia do tokenizacji innych asetów.
i budowa narzędzia do tokenizacji, to, to wszystko to, to jest, co ja robię teraz. Więc reasumując, dlaczego my się połączyliśmy? Dlatego, żeby, e, ka, żeby e, każdy mógł się skupić na jednym projekcie, a żeby one wszystkie połączyły, mój projekt, projekty Tomasza, projekty realizowane w naszej grupie, żeby się połączyły w jedną rzecz. Czyli przykładowo, Tomasz teraz odpala giełdę, ja odpalam aplikację do tokenizacji ludzi.
Mhm.
No ale tak, ja odpalając aplikację do tokenizacji ludzi, moja wizja jest taka, że każda osoba, która się stokenizuje na telefonie, będzie częścią rejestru rozproszonego, czyli nie tylko się tokenizuje, ale zatwierdza transakcje. Więc de facto buduję od razu infrastrukturę blockchain. Tak. Teraz wyobraź sobie, że ta infrastruktura blockchain to bramką do zakupu tych ludzi jest kryptowaluta Sapiency.
Mhm.
No ale wyobraź sobie teraz, że na tej infrastrukturze blo- blockchain mój wspólnik, Tomasz Rozmus, postawi tam zarówno platformę do I C O, jak i giełdę.
Platforma, musimy tutaj dodać, ona już jest na ukończeniu, bo bardzo ważne, żebyśmy wrócili też do samego początku, do samej w ogóle tokenizacji.
Tak.
I tutaj Rahim zajmuje się tokenizacją marek osobistych i tokenami, powiedzmy, personalnymi, jeżeli możemy tak to nazwać. Natomiast my bardzo mocno chcemy skupić się na samej tokenizacji samej w sobie, czyli tokenizacji w rozumieniu po prostu asetów.
Czegokolwiek.
I teraz mhm. wspólnym, między innymi to, co Rahim powiedział, zyskujemy bardzo na czasie poprzez tą fuzję, bo mhm. tworzenie portalu ogólnodostępnego dla ludzi, którzy chcieliby przeprowadzić projekty I C O. Wierzymy, że dużo ludzi ma fantastyczne pomysły, a powiedzmy nie mogą wystartować ze względu na to, że jest to zrobienie, przeprowadzenie w ogóle I C O jest bardzo kosztowne.
Tak.
To nie jest tylko zrobienie, to, to, to nie jest tylko zrobienie, to nie jest tylko zrobienie tokena, w którym zapiszemy na, w smart kontrakcie jakieś tam funkcje, czy zdefiniujemy jakieś rzeczy.
I C O kosztuje tyle, co I P O dzisiaj.
Natomiast to jest cały proces przygotowania, zarządzania później tą dystrybucją, czy sprzedażą i później bardzo ważna rzecz jest jeszcze do tutaj do zaplanowania, czyli relacje inwestorskie po właśnie zakończeniu takiego I C O. Więc w tym momencie Rahim już wykorzystał to, co do, swojej, do swojego przeprowadzenia I C O stworzył narzędzie i my w tym momencie pracujemy nad rozwijaniem tego narzędzia w sposób taki, żeby ono było bardzo ogólnodostępne i bariera wejścia w ogóle w rynek, czy przeprowadzenie własnego I C O, S T O, E T O, żeby po prostu była bardzo niska, bo to narzędzie planujemy, że ono w początkowej fazie będzie zupełnie bezpłatne, także pozwolimy ludziom się tutaj realizować na blockchainie, no ale oczywiście zapewnimy jako Aplikacja chyba jedyna, bo w tym momencie nie ma drugiej takiej aplikacji, która nie tylko pozwala przeprowadzenie użytkownikowi I C O, ale również zapewnimy na giełdzie Tokeneo listing i tak.
Tym bardziej, że
dodatkowo dołożymy do tego płynność, czego projektom brakuje, bo przeprowadzenie samej tokenizacji to jest jeden proces i tutaj mm, z, ograniczymy bardzo te koszty wejścia na rynek, czy tą barierę wejścia na rynek, ale druga sprawa, jeżeli ty sprzedajesz swój pomysł, który jest zapisany, powiedzmy, którego reprezentantem jest token, i idziesz do inwestora, inwestor zaraz się pyta, czy pierwsze pytanie, jakie zadaje, ty mi sprzedasz ten token, wierzę w twój pomysł, ale gdzie ja później ewentualnie będę mógł handlować tym tokenem i i gdzie ja będę miał zapewniony marketplace, więc my od razu zapewniamy marketplace na giełdzie Tokeneo.
Czyli to, czego nie ma na crowdfundingu udziałowym. Kupujesz coś, ale nie wiadomo, co dostajesz.
Oczywiście to nie będzie w głównej zakładce, gdzie będą handlowane um, kryptowaluty, powiedzmy tam sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt. Będzie osobna zakładka dla startupów, które później będziemy dobre startupy przerzucać oczywiście na, na główny listing, ale y, nasza fuzja i współpraca jest bardzo komplementarna, oszczędzamy czas, dostarczamy bardzo fajnych narzędzi na rynek i rzeczywiście pozwalamy jakby na większą adopcję tego blockchaina w ogóle w naszym świecie, bo wiemy, że dużo ludzi czeka po prostu na, mhm. nie tylko na tą aplikację, ale czeka też na możliwość realizowania swoich pomysłów na blockchainie.
Przytoczę tutaj słowa Rahima, wypowiedziane przy, przy okazji właśnie połączenia, przy, przy okazji fuzji. Wierzymy, że wraz z aplikacją i kryptowalutą Sapiency oraz giełdą Tokeneo możemy stworzyć niesamowite i niepowtarzalne wspólne środowisko dla przyszłych projektów innych ludzi. Stanie się ono niejako podwaliną pod nową ekonomię. To są właśnie te elementy, które nas połączyły. Panowie, ekonomia to ludzie. Wierzycie, że będziecie w stanie stworzyć rzeczywiście nową ekonomię, ekonomię opartą o tokeny, powiedzmy, personalne, o taki barter niejako marek, usług osobistych?
Znaczy, nie, my na pewno jest, uczestniczymy w rewolucji, którą nie tylko my tworzymy, ale tworzy mnóstwo ludzi na całym świecie i to jest, to jest rewolucja sektora mhm. finansowego, sektora inwestycyjnego i sektora związanego z wieloma, wieloma obszarami i my jest, uczestniczymy w tym w dosyć odpowiednim, odpowiednim czasie. Nie tworzymy tej nowej ekonomii, ale jesteśmy w tym momencie, gdzie wszyscy ją współtworzymy na świecie. I to jest niesamowite, ponieważ potrzeba tu jest matką wynalazków. Ja zacząłem od tej aplikacji do tokenizacji ludzi. Chciałem przeprowadzić I C O, zobaczyłem, że nie ma takiego narzędzia, więc wymusiła sytuacja na mnie to, żeby to stworzyć. To jest właśnie ta wczesny etap rozwoju nowej ekonomii, że nie ma czegoś. I wiem, że ten pomysł i wiem, że to narzędzie sprawdzi się w stu procentach, bo sam je przecież potrzebowałem. Ty je mhm. też potrzebowałeś. I teraz już w tym momencie mamy kolejkę dziesięciu projektów, osób, które chcą realizować swoje projekty.
To chciałem tak.
Bardzo ważna rzecz, której chciałem, którą chciałem tutaj dodać, że dzisiaj przeprowadzanie też samego I C O ma duże bariery trudności, czy duży stopień trudności. To nie, nie tylko chodzi o aplikację, ale również chodzi o same know-how. I aplikacja rozwiązuje po części te problemy ze względu na to, że to jest aplikacja, w której są zdefiniowane poszczególne elementy, które powinny pojawiać się właśnie na, powiedzmy, na stronie I C O. Ona ma być rzeczywiście tak prosta do obsługi i tak prosta do wypełnienia, jak powiedzmy, może tutaj za bardzo bym uprościł, jakbym powiedział, że to będzie tak proste jak założenie konta na Facebooku czy na Instagramie, ale, ale na Tinderze, ale to może to rzeczywiście ma, ma być proste.
Na Tinderze. Znaczy ja, akurat aplikacja do tokenizacji ludzi ma być maksymalnie prosta, tak jak aplikacja na Instagramie czy na, na, na Tinderze. Nie zapominajmy, że dzisiaj, nie wiem, jadąc tutaj zamawialiśmy taksówkę i widzieliśmy, jak ona do nas dojeżdża i tak dalej, to też wydawało się kiedyś trudne, a jednak teraz musisz to robić w ruchu, w biegu. Ja chciałbym, żeby ktoś kupił Rihannę, będąc na jej koncercie, skacząc, bawiąc się i móc y, zrobić to z telefonu i cała ta technologia, blockchain, kryptowaluty i tak dalej, to jest drugorzędne. Ja inwestuję w człowieka, ja kupuję osobę, którą kocham i chcę ją wspierać, albo chcę na niej zarobić, albo chcę ją mieć, prawda? Więc jeżeli nie kupisz tego na koncercie, w momencie, w którym jesteś najbardziej rozemocjonowany tym zakupem, to potem nie usiądziesz sobie gdzieś na, na, na stronie i kupisz. A to, że pod spodem kupisz kryptowalutę i to, że trzymasz token tej osoby potem na blockchainie, to to już jest technologia, której masy nie muszą rozumieć, więc wprowadzić to do mainstreamu. Natomiast tokenizacja ludzi, tokenizacja ludzi ma być prosta, natomiast tokenizacja projektów już nie będzie tak do końca prosta, dlatego że no tam musimy stworzyć narzędzie, które umożliwia każdemu realizowanie jakiego projektu sobie zamarzy, czyli w ogóle on zaczyna od koncepcji swojego tokena. Tokeny mają różną funkcję, więc te tokeny mogą być bardzo różne. Robienie I C O jest bardzo trudne. Ja się o tym przekonałem, robiłem, Tomasz też. Potrzebujemy mieć blockchain, założyć token, e, potem poszukamy narzędzi do dystrybucji tego tokena. Teraz I C O, wiadomo, już nie sprzedaje się samo, więc musimy e, użyć różnych narzędzi, jak, nie wiem, bounty program, airdropy, linki afiliacyjne, nie wiem, newsletter do inwestorów.
Marketing, tak.
Jest też tam pomysł, żeby zrobić narzędzie w ogóle do takich relacji inwestorskich z posiadaczami tokenów i na końcu jest listing na giełdzie, tak? Więc, więc jest to bardzo rozbudowane narzędzie, w której można y, stokenizować każdy projekt. I dlaczego ja zacząłem zarówno z projektem tokenizacji ludzi, jak i tokenizacji projektów? Po pierwsze dlatego, że potrzebowałem tego narzędzia, ale po drugie dlatego, że ja też chciałem zdywersyfikować ryzyko, że no, jeżeli, nie wiem, na przykład personalne tokeny nie, nie zdobędą jednak tak ogromnej popularności, to, to na przykład tokenizacja ludzi na pewno. I zawsze każdy przedsiębiorca no nie zakłada, że na sto procent coś się, się uda, bo to byłoby nieroztropne, ale dywersyfikuje ryzyko. I kiedy poznałem Tomasza, który potrzebował takiego narzędzia, to stwierdziłem, dobra Tomasz, to platformę do tokenizacji projektów zrobimy razem. No i w tym momencie pierwszym naszym wspólnym projektem jest spółka córka do tokenizacji wszelakich projektów. Projektów, nie wiem, pierwszym może być tokenizacja wódki.
Tak zapowiadana na wrzesień tokenizacja Polish Vodka Coin powstaje.
E, wódka e, Polish, Polish Vodka Coin, potem tokenizacja obrazów, potem tokenizacja nieruchomości, potem tokenizacja diamentów, potem tokenizacja drzew.
Polskie zakłady.
To nie będą nasze projekty.
Wchodzimy już właśnie...
My dajemy narzędzie do tego, żeby każdy...
Tak, wchodzimy właśnie w temat projektów i teraz pytanie, panowie, czy um, fuzja była odpowiedzią na wasze marzenia, na y, dostrzeżenie tego, że w rynku powstała taka luka, że nie ma takich narzędzi? Czy tutaj już zgłaszają się projekty do was zainteresowane um, waszym produktem?
Jeżeli ja mogę, tylko dla mnie człowiek jest najważniejszy, więc ja oprócz Sapiency prowadzę też kilka innych firm, między innymi edrone i najlepszy biznes zawsze, jaki w życiu robiłem, to są ludzie, których spotykałem na swojej drodze i dzisiaj nie byłbym pięćdziesięcioprocentowym udziałowcem firmy edrone, która działa w dwudziestu dwóch rynkach na świecie i ma tysiąc klientów, gdyby nie to, że kiedyś spotkałem mojego wspólnika Michała Blaka, który teraz jest prezesem tego podmiotu. I ja, dla mnie inwestycja w człowieka nie jest okazją. Dla mnie to jest wiara, to jest misja, że człowiek jest najlepszą inwestycją. I dla mnie poznanie Tomka to jest najlepszy biznes, jaki ja zrobiłem w ostatnim czasie. Więc de facto, de facto to jest jakby ten klucz do biznesu, gdzie po prostu wiem, że pewne rzeczy stają się możliwe no. dzięki temu, z kim pracujemy.
Prawdą jest, że biznes tworzą ludzie, a nie same projekty dla samych
Tomaszu.
<laughs> No.
projektów. Ale odpowiadając jakby na to, na dwa pytania. Po pierwsze o nową ekonomię, czy my tworzymy nową ekonomię. Ta ekonomia już istnieje, tak możemy sobie jasno powiedzieć, bo Bitcoin kiedyś kosztował jeden cent, dzisiaj kosztuje blisko dwanaście tysięcy dolarów i ktoś w niego po prostu uwierzył, masę ludzi na świecie w niego inwestują, więc też wynieśli jego cenę. Druga rzecz jest taka, wracając jakby do naszych projektów, czy my pomagamy tej ekonomii? Na pewno, a efektem tych wspólnych działań to nie jest tylko sam, powiedzmy, znajomości personalne, ale to jest również jakiś cel biznesowy, który realizujemy wspólnie, więc my żeśmy już o tym wspominali. Przede wszystkim mamy większe wykorzystanie potencjału, który w tym momencie posiadają obydwa podmioty, zarówno Sapiency, jak i Tokeneo, a dwa, akurat wizje, które, które mamy, też zmierzają jakby do wspólnego, powiedzmy, punktu. Ja bardzo mocno wierzę w ogóle w tokenizację świata i w przenoszeniu tych asetów z realnego świata do świata blockchain, którego reprezentantem jest token. I rzeczywiście tworzymy coś niesamowitego, bo czy mhm. rozmawiamy o tokenizacji ludzi, czy tokenizacji na przykład przedmiotów, czy na przykład firm, to mówimy o tym, że udostępniamy po pierwsze większe możliwości, zmieniamy w ogóle ten świat. Bo dzisiaj na przykład handel, ja wrócę do, do powiedzmy tradycyjnych systemów finansowych. Dzisiaj możemy mówić, że komputeryzacja czy digitalizacja naszego świata przyspieszyła, powiedzmy, czy rozwinęła handel na giełdach, ale my dalej jesteśmy, funkcjonujemy w starym systemie, bo kupując chociażby dzisiaj, nie wiem, akcje, to kupujemy na przykład akcje, które dalej są papierowe. Broker nam tylko i wyłącznie umożliwia handel, natomiast tak czy tak reprezentantem tej wartości jest po prostu papier. Dzisiaj dla przykładu, jeżeli byśmy na przykład kupili akcję K G H M-u i chciałbyś ją wywieźć gdzieś poza, poza granice kraju, no jest to problem. Czy przekazać akcję własności powiedzmy K G H M-u, przekazać drugiej osobie, no to są pewnie wycieczki do brokera, później do giełdy papierów wartościowych, która jest depozytariuszem tych akcji i gdzieś tam w swojej siedzibie to trzyma. Natomiast tokenizacja oznacza wolność po prostu dla wszystkich i, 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 i znosi bariery i, i przede wszystkim podnosi moim zdaniem bezpieczeństwo.
Wolność i bezpieczeństwo też.
Także uważam, że też
No dzisiaj w crowdfundingu udziałowym, jak inwestujesz w jakiś projekt, to czekasz, aż ona wejdzie na giełdę, żeby dostać jej akcję, żeby ją upłynnić. A tutaj dostajesz token, który jest twoją własnością, który trzymasz w portfelu, który jest na blockchainie, czyli nikt ci go nie może ukraść, ani zabrać, ponieważ blockchain nie ma jednego właściciela, właścicielem jesteśmy my wszyscy. Więc jak ja mówię, że tworzę własny blockchain, to tworzę blockchain, który, tworzymy nasz blockchain, który nie będzie nasz. Więc, bo będzie blockchainem, którym będzie rządzić technologia, więc y, często dostaję też takie pytanie, jak po tej ostatniej sytuacji z y, giełdami y, mogłem y, jakby tutaj wejść we współpracę z giełdą, y, y, czy mam wystarczająco duże zaufanie. Otóż ja mam przede wszystkim zaufanie do technologii blockchain, tak? Ja wierzę, że każda giełda powinna w ogóle mieć taki wymóg i to widziałem zapisane w white paperze Tokeneo, że kiedyś y, będziecie chcieli być na blockchainie, tak? Ja wiem, że jeżeli, no właśnie, jeżeli giełda jest na blockchain, jeżeli giełda jest na blockchainie, no to nie masz ryzyka tego, że ktoś ci ukradnie sto milionów, zabierze sobie, bo nie, to nie trzyma ci ktoś to, tak?
no musimy zdecentralizować przede wszystkim giełdę. To jest nasz cel sam sobie. No nie.
Więc, więc dzisiaj jak kupisz Rahim Coina, to Rahim Coin stoi na Wavesie. Waves jest, de, jest D E X-em, czyli Decentralized Exchange, tak? I na przykład wiele osób się pytało, czy ty nie boisz się, że ten Waves jest rosyjski, czy masz zaufanie do Rosjan? Nie, blockchain nie ma narodowości, blockchain nie ma lokalizacji, blockchain jest zdecentralizowany i rozproszony. Więc dzisiaj nawet gdybym ja komuś odpiął stronę Rahim Blak, nawet gdyby wyłączyli Wavesa, to każdy, kto kupił mój token i trzyma go w portfelu zdecentralizowanym, to po prostu nikt mu tego nie zabierze. Więc, więc blockchain to jest bezpieczeństwo, to jest technologia zaufania, a token jest ucieleśnieniem aktywa, ucieleśnieniem wartości. Ja na przykład wierzę, że personalny token będzie kiedyś ucieleśnieniem naszej masy spadkowej. Na przykład uważam, że to jest, ja dzisiaj mam udział w nieruchomościach, firmach i tak dalej. Jak to wszystko skleić? Jak to wszystko spiąć? W tokenie. W tokenie jakim? Personalnym.
Ja tylko dodam jeszcze jedną ważną rzecz, że mhm. ostatnio ym, Światowe Forum Gospodarcze ogłosiło, że szacują, że do dziesięciu lat blisko dziesięć procent światowego P K B będzie właśnie oparte, będzie miał reprezentanta w blockchainie, czyli, czyli usługi,
P K B. I nie, i nie mówi, ale mówili o tokenizacji. Mówili też o tokenizacji.
czyli usługi finansowe i aktywa finansowe zostaną po prostu stokenizowane. Także my mówimy tutaj o blisko trzech miliardach dolarów po prostu jako wartość nam w blockchainie.
Mhm. No. No na pewno to, co nas połączyło z Tomaszem, z Tomaszem to jest to, że no firma Tokeneo jednak, jednak wzięła tą nazwę nie od I C O, nie od blockchaina, nie od krypto, tylko od token, tak?
Mhm.
Więc de facto mamy różne, różne jakby nazewnictwo, Niektórzy wierzą w kryptowaluty, niektórzy w blockchain, niektórzy w tokenizację. My bardzo mocno wierzymy w tokenizację, czyli jakby w reprezentację różnych aktywów za pomocą tokena i uważam, że to jest fajne, bo to jest dużo bezpieczniejsze niż, nie wiem, notariusze, niż to jest w ogóle bezpieczne nawet na czas wojny. No, tego nie...
Ale gwarantuję Ci też ułamkowość. Dzisiaj to jest bardzo ważna rzecz.
Ułamkowość, niepodatność na inflację i niezniszczalność. Tego nawet bomba atomowa nie zniszczy.
Panowie, e, powoli kończy nam się czas, e, więc szybko. Czego wam życzyć w kolejnych miesiącach i czego możemy spodziewać się z waszej strony w kolejnych miesiącach?
No, pierwszy ruch idzie tokenizer jako produkt, którym będziemy chcieli tokenizować różne projekty.
Tak, w październiku pierwszy nasz wspólny produkt ujrzy światło dzienne, czyli tokenizer, robocza nazwa tokenizer na razie funkcjonuje i to jest aplikacja, która umożliwi bardzo łatwe, łatwą tokenizację.
Tak. Giełda.
Giełda piętnastego września startuje w Polsce. Mam nadzieję, że będziemy bardzo szybko zdobywać kolejne rynki, natomiast nie ukrywam, że liczymy.
Do końca roku ja robię I C O y, kryptowaluty Sapiency, czyli demokratyzacja kryptowaluty i pozyskanie kapitału na realizację projektu, jakim jest tokenizacja ludzi, czyli budowa własnego blockchaina, na którym będą ludzie mogli się e, tokenizować. Tak?
Tak, i nie ukrywam, że ja liczę, że w dwa tysiące, na początku dwa tysiące dwudziestego roku już będziemy mieli efekty współpracy dalsze i tutaj aplikacja do tokenizacji marek osobistych już ujrzy światło dzienne, więc
Także a nie zapominajmy też, że Tokeneo jest spółką estońską, a spółka estońska ma licencję i to ma być licencja nie tylko na giełdę, ale też na security tokeny w przyszłości, co jest bardzo potrzebne tokenizerowi, więc uzupełniamy się i to bardzo, i to nie tylko jakoś kapitałowo, ale też pracujemy razem, ponieważ mamy wspólny adres, Lekarska jeden w Krakowie, więc mamy wspólne biuro, a też czasami jest tak, że jak niektóre zasoby na przykład wymagają bardzo dużo nakładów i wspólnych inwestycji, to na przykład teraz budujemy bardzo fajny wspólny na przykład dział prawny i dział I T niektórych projektów, więc mhm.
tak.
synergia jest, jest bardzo, bardzo mocna.
Działań całkiem sporo w kolejnych miesiącach. Synergia rzeczywiście również spora i chyba warto wam życzyć jeszcze większej synergii, więcej siły, żeby, żeby tutaj te projekty, wizjonerskie projekty, tak mi się wydaje, doprowadzić do końca i zawojować nie tylko Polskę, ale i cały świat. I właśnie to, gdy Rahim mówiłeś o tokenizacji marek osobistych, bardzo przypomniała mi się sylwetka Steve'a Jobsa.
Mhm.
Ten sam typ wizjonerstwa, czytałem, czytałem książkę na temat Jobsa.
Dziękuję, dziękuję.
No cóż, jeżeli się wzorować, to, to właśnie na najlepszych.
Natomiast, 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 natomiast tutaj połączenie naprawdę analityka giełdowego z, z, takim, z taką bujną wyobraźnią, bujną wyobraźnią, bo kiedyś jeden z inwestorów dużego banku zapytał się mnie, jak ty możesz prowadzić firmę technologiczną, będąc artystą po malarstwie z taką wyobraźnią?
Wizjonerstwem, tak.
A ja mówię, do przewidywania przyszłości to trzeba mieć więcej wyobraźni niż, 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 <laughs> niż patrzenia wstecz. Także a tutaj po prostu z Tomaszem się znakomicie uzupełniamy, ponieważ no, ta wyobraźnia doprowadziła mnie do obszarów związanych z giełdami, z finansami, obszarów no, mi obcych wcześniej, tak, jako, jako artyście. I teraz nagle moim wspólnikiem staje się człowiek, który, który, który robi to od kilku lat. Więc razem damy radę.
Proszę Państwa, Tomasz Rozmus, Rahim Blak byli gośćmi dnia Comparic dwadzieścia cztery T V.
Dziękuję.
Serdecznie dziękuję panowi za poświęcony czas, za przybycie tutaj do studia. A Państwa zapraszam na krótką przerwę, po niej dalszy ciąg programu.
Dzięki.
Dzięki.